Witam Państwa w studio Polskiej Telewizji Regionalnej, Natalia Barańska i zapraszam na magazyn miejski.
Po tygodniach, gdzie liczba zakażeń koronawirusem SARS-CoV-2 wynosiła kilka dziennie, nastąpił znów wzrost zachorowań. Na pewno w jakimś stopniu jest to spowodowane powrotem dzieci klas 1-3 do szkół, otwarciem galerii handlowych oraz tym, że przestaliśmy się pilnować.
Można przypuszczać, że zostały otwarte galerie, może się nie pilnujemy w tych galeriach, może też z tego, co tak obserwuję, analizując wyniki, no to można wyciągnąć też wniosek, że są to zakażenia rodzinne. Że najpierw choruje jeden członek rodziny, a potem cała rodzina, czy tam dwoje, i to nie tylko z jednego domu, tylko na przykład wśród osób spokrewnionych. Są takie przypadki. Więc chyba tak nie do końca pilnujemy się.
Ogniska zakażeń znajdują się w szkołach, przedszkolach, placówkach medycznych. Pracownicy sanepidu kontrolują sklepy, inne instytucje, czy jest przestrzegany reżim sanitarny.
Na razie są tylko pouczenia, no ale widać, żeśmy się trochę rozluźnili, bo tych pouczeń jest zdecydowanie więcej niż było w poprzednim okresie. Ludzie też dosyć niegrzecznie reagują na jakieś tam uwagi. Mówią pracownicy, że się dosyć trudno właśnie w tym względzie pracuje, dlatego że a ludzie stoją sobie grupkami, rozmawiają sobie z odsłoniętymi ustami i nosem. No jest tak, to nawet obserwujemy też prywatnie, jeżeli chodzimy, że no, z tymi nakazami i ograniczeniami jest różnie.
Od początku trwania pandemii w naszym powiecie zachorowało 3407 osób, z czego zmarło 158. Na kwarantannie w naszym powiecie przebywa obecnie 444 osoby. Trudna sytuacja przedsiębiorców związana z tym, że przez ostatnie miesiące nie mogą prowadzić swoich biznesów, niepokoi wiele osób. Stefan Bieszczad, przewodniczący Komisji Gospodarki i Infrastruktury w Sejmiku Województwa Podkarpackiego, uważa, że żadna pomoc finansowa od rządu nie zrekompensuje przedsiębiorcom strat związanych z zamknięciem swoich firm.
Jakakolwiek kwota by się nie pojawiła, to zawsze jest tak, że będzie niezbędna potrzeba dofinansowania szeregu różnych rozwiązań, jeśli chodzi o gospodarkę.
Ja myślę, że te dofinansowania do gospodarki bardzo dobrze, że są, bardzo dobrze, że występują, ale słyszy się, że nie obejmują bardzo wielu dziedzin, które już bardzo mocno im doskwiera brak gotówki do funkcjonowania.
Przewodniczący Stefan Bieszczad jest zwolennikiem otwierania wszystkich dziedzin gospodarki, oczywiście z przestrzeganiem obostrzeń sanitarnych narzuconych przez sanepid.
My relatywnie się zadłużamy i nie daj Boże, następne pokolenia mogą sobie z tym po prostu nie poradzić. I żebyśmy nie byli wystawieni na sprzedaż, obawiam się tego ze wszech miar i tutaj to jest bardzo delikatna materia. My na oślep dzisiaj żyjemy na kredyt, a to jest matematyka. Nikt za darmo, nikt nikomu nie daje. I my tylko i wyłącznie pogrążamy się finansowo na następne pokolenia.
Tarcza 6.0 z uwagi na przedłużające się obostrzenia zostanie rozszerzona. Celem projektu jest udzielenie wsparcia przedsiębiorstwom działającym w branżach, które znalazły się w trudnej sytuacji w związku z nowymi zasadami bezpieczeństwa, czy też ponoszących koszty związane z obostrzeniami sanitarnymi. Gwałtownie zmieniające się warunki drogowe, szybko zapadający zmrok, opady śniegu, mgły i marznąca nawierzchnia znacznie utrudniają kierowcom jazdę. W ostatnim czasie na dębickich drogach doszło do kilku wypadków i kolizji.
Kierujący samochodem Ford Focus na ulicy Świętosława w Dębicy na łuku drogi najprawdopodobniej nie dostosował prędkości do panujących warunków, stracił panowanie nad pojazdem, skutkiem czego najechał na ogrodzenie prywatnej posesji. Mężczyzna doznał urazu kręgosłupa, został przewieziony do szpitala w Dębicy. Na szczęście okazało się po badaniach, że te obrażenia nie są bardzo groźne, został zwolniony ze szpitala. Natomiast mamy dużo, dużo tak zwanych stłuczek, gdzie kierowca, załóżmy, nie zdążył wyhamować przed poprzedzającym pojazdem, gdzieś właśnie na łuku drogi auto wyniosło na łuku, więc trzeba zachować zdrowy rozsądek za kierownicą i dostosować tą prędkość do tych zimowych warunków.
Naczelnik Wydziału Ruchu Drogowego Komendy Policji w Dębicy apeluje do kierowców, aby podczas opadów śniegów nie używali świateł do jazdy dziennej.
Kierowca jest obowiązany zmienić światło jazdy dziennej na światło mijania. Jazda na światło jazdy dziennej nie dość, że jest wykroczeniem, no to stanowi zagrożenie i dla tego kierowcy, i dla innych użytkowników dróg. Często tył takiego samochodu jest w ogóle nieoświetlony i pojazd jest słabo widoczny. Apel również do pieszych. Pamiętajmy o tym, że jeżeli przechodzimy przez jezdnię, samochód nie zatrzyma się tak jak w okresie letnim na kilku, kilkunastu metrach, tylko naprawdę ta droga hamowania jest wydłużona.
Więc prośba o wzajemne zrozumienie na drodze i upewniajmy się, że ten samochód, kierowca samochodu widzi nas i zdoła wyhamować przed przejściem dla pieszych, na którym przechodzimy.
Zima to czas, kiedy warunki drogowe wymagają od kierowców większej ostrożności i wzmożonej koncentracji. Opady deszczu i śniegu powodują, że kierowcy powinni zdjąć nogę z gazu. W takich warunkach widoczność spada, a droga hamowania znacznie się wydłuża.
To wszystkie informacje w dzisiejszym serwisie. Ja się z Państwem żegnam. Życzę miłego popołudnia. Do zobaczenia.